Danger.
W miasteczku Kaboom City od jakiegoś czasu działają siły ratownicze, które starają się utrzymać pokój i porządek dzięki policyjnej drużynie, potężnej straży pożarnej i ekipie superkonstruktorów, którzy opracowali i stworzyli nowe pojazdy super jety.
Dzięki tym pojazdom miasto Kaboom City z lotu ptaka jest o wiele bezpieczniejsze.
Jednak superzłoczyńcy nigdy się nie poddają i ciągle próbują siać chaos i zniszczenie. Pewnego razu dochodzi do spotkania trzech nowych superzłoczyńców i ich drużyn, którzy skrupulatnie planują atak na superbohaterów, a dokładnie na sklep jubilerski, w którym znajdują się cenne klejnoty. Chciwe pazury, totalna demolka i zwariowane płomienie analizują plany budynku sklepu, szukając najlepszej drogi na wejście oraz miejsc, w których mogą ukryć się przed ochroną.
Zrobiłem wywiad w sklepie i zdobyłem mnóstwo informacji na temat bezpieczeństwa i rutynowej pracy ochrony.
Świetna robota! Ja z kolei przeprowadziłem szereg testów wybuchowych i wiertarskich, aby stwierdzić, jakie narzędzia będą potrzebne do przedarcia się przez drzwi i ściany sklepu.
A ja planuję wywołać zamieszanie i odwrócić uwagę policji i ochrony, abyśmy mieli więcej czasu na ucieczkę.
Ha, ha, ha! To będzie plan doskonały!
Złoczyńcy zaczynają składać zespół pomocników, którzy będą pomagać w przeprowadzeniu napadu i ucieczce.
Ty pójdziesz z nami! Ty i ty! I jeszcze ty! Teraz musimy przygotować broń i narzędzia, które pozwolą nam na przeprowadzenie skutecznego napadu na sklep jubilerski.
Super! W końcu użyjemy nowych Power Jetów. Ich skrzydła poniosą nas do celu.
Pomysł na ten sprzęt, jak wiele innych, został oczywiście skradziony od superbohaterów.
Jesteśmy gotowi na przeprowadzenie napadu na sklep jubilerski w Kaboom City.
Złoczyńcy skoro świt zaczajają się w umówionym miejscu i rozpoczynają nikczemny plan. Zaraz będziemy w środku, ha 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 ha. Kiedy szturmują wejście, włącza się alarm. Superbohaterowie otrzymują informację o ataku.
Oho, coś się dzieje. Wszyscy na stanowiska.
Twardozamek, tysiąc narzędzi i strumień tsunami dzięki swojej technologii szybko dowiedzieli się o miejscu, gdzie doszło do napadu.
Ruszamy na ratunek do sklepu jubilerskiego.
Po dotarciu na miejsce bohaterowie zauważają, że złoczyńcom udało się już wejść do sklepu, a co najgorsze, dostali sygnał, że przytrzymują tam zakładników. Zanim wejdziemy, musimy podzielić się zadaniami.
Ja użyję swojej tarczy, aby stworzyć solidną osłonę przed strzałami.
Okej, w takim razie ja użyję mocnego wężowego ramienia gaśniczego, aby stworzyć obszerną chmurę gazu, która odepchnie nas od złoczyńców.
Wchodzimy.
Są tam! Przetrzymują zakładników! Musimy być bardzo ostrożni!
Jako pierwszy strumień tsunami staje do boju z zwariowanymi płomieniami. Złoczyńca używa swojej siły ognia, aby stopić i zniszczyć przeciwnika. Superbohater nie poddaje się i korzysta ze swojej wężowej ramy gaśniczej, aby ugasić pożar i stworzyć barierę przeciw ogniu, która ochroni przed dalszymi szkodami. Zwariowane płomienie próbują obejść barierę i kontynuować zniszczenia. Ale strumień tsunami korzysta ze swojej siły, aby uniemożliwić dalsze działanie. Walka jest niezwykle zacięta, ale dzięki swojej sile strumień tsunami udaje się pokonać zwariowane płomienie. W końcu zwariowane płomienie poddaje się i ucieka.
Ja się tak szybko nie poddam! O nie!
Używa ostro zakończonych pazurów, aby przeciąć szkło i zdobyć klejnoty.
Nie tak prędko, kolego.
Rywale stają ze sobą do walki.
Moja tarcza jest mocna jak dzwon.
Chciwe pazury korzysta z szybkich ruchów i atakuje twardo zamka z różnych stron.
Ja tu zaraz znajdę u ciebie słaby punkt.
Walka jest zacięta, ale dzięki swojej wytrwałości superbohater pokonuje złoczyńcę.
Dobra, poddaję się.
Na placu walki zostaje totalna demolka. Zaraz wszystko zakończę. Odpalę taki wybuch, który rozniesie wszystko na kawałeczki. Z nim nie ma żartu. Super złoczyńca korzysta ze swojego młota wiertarki, aby przeciąć i zniszczyć, co pozostało. Natomiast superbohater używa swoich wynalazków, aby stworzyć przeszkody i pułapki, które powstrzymają totalną demolkę. Walka jest również zacięta, a obie strony ponoszą straty. Ale dzięki swojej zręczności i odwadze superbohaterowi udaje się zyskać przewagę. Używa swoich narzędzi, aby zneutralizować totalną demolkę i powstrzymać ją przed zniszczeniem budynku. Przeciwnik poddaje się. Po ciężkiej walce superbohaterowie pokonują złoczyńców i uwalniają zakładników. Hurra! Udało się! Siły ratownicze z powodzeniem odepchnęły atak superzłoczyńców. Otrzymali pochwałę za swoje bohaterstwo i odwagę. Dzięki waszemu poświęceniu i zdolnościom sklep został ocalony przed całkowitym zniszczeniem. A cenne klejnoty nie zostały skradzione. Mieszkańcy Kaboom City mogą czuć się bezpiecznie. Robicie tak wiele dla dobra miasta. To nasza praca.
Tak jest! Jesteśmy czujni i gotowi do walki z każdym zagrożeniem, które może pojawić się w przyszłości.